8 lat oczekiwań na nową konsolę, a wraz z nią nowa odsłona najpopularniejszej gry ze Switcha pierwszego, której sprzedano blisko 70 milionów egzemplarzy. Przed Wami Mario Kart World. Czy przed nami kolejny hit na miarę Mario Kart 8? Tytuł możemy kupić w zestawie z nową konsolą za $499, co przy cenie gołej konsoli $449 wydaje się wydatkiem bardziej uzasadnionym. Zaskakiwać może cena pudełkowej wersji, która w dniu premiery wynosi 79,99 i jest to znacząca podwyżka w stosunku do poprzedniej odsłony. Jednak, jak zapewnia Nintendo, biorąc pod uwagę zawartość gry i ilość godzin, którą możemy spędzić przy produkcji, cena jest uzasadniona. Ale czy na pewno? Przechodząc do rozgrywki, największą zmianą względem poprzedniczki jest możliwość eksplorowania sporego otwartego świata, w którym możemy napotkać na wiele wyzwań. Musimy zbierać monety na czas, czy dotrzeć do określonego punktu, driftując nad wodospadem. Rozgrywka zachęca do eksploracji. Wspomniane wyzwania i nowe misje możemy znaleźć na każdym kroku. Sam świat na pierwszy rzut oka wydaje się przepełniony zawartością. Co rusz trafiamy na nowe postacie. Wędrującego poboczem Yoshiego, uciekającego królika Nabita czy gwiazdkę nieśmiertelności. Po drogach jeździ sporo aut, a pobocza również potrafią zaskoczyć ciekawymi detalami. Dodatkowo każda z miejscówek, których jest wiele na mapie, jest zróżnicowana pod względem tematyki. Dlatego podróżując po świecie mamy uczucie ciągle zmieniającego się świata, przez co trudno się znudzić danym krajobrazem. Jednak gdy choć na trochę zboczymy z głównych arterii, nie znajdziemy nic poza pustymi przestrzeniami z jakimiś pojedynczymi elementami krajobrazu. Poza eksploracją otwartego świata mamy do wyboru standardowe tryby rozgrywki, znane ze wcześniejszych odsłon. Tryb single player, w którym możemy ścigać się solo przeciwko komputerowi na wiele różnych sposobów, pokonując ich w klasycznych wyścigach, podejmując się prób czasowych, czy rywalizując o to, kto zbije więcej przeciwników. Największą siłą niezmiernie od wielu lat jest jednak tryb wieloosobowy, bo to właśnie rywalizacja z innymi graczami przyciąga najbardziej. Rywalizacja często pełna złośliwości i zwrotów akcji.
W trybie wieloosobowym mamy możliwość dzielenia się z 4 osobami na jednej konsoli. Natomiast w trybie sieciowym rywalizujemy jednocześnie aż do 32 graczy jednocześnie. Choć często zdarzało się, że trudno było skompletować graczy i wyścigi odbywały się z 15 czy 20 graczami. Niestety, we wspomnianej produkcji nie mamy nawet cząstkowego trybu fabularnego. W grze mającej być przepełnionej treścią wydaje się to co najmniej dziwne. Grafice natomiast bliżej do ewolucji niż rewolucji względem poprzedniczki. Widać jednak wyraźnie, że modele postaci i otoczenia są bardziej szczegółowe, a całość wygląda po prostu ładniej i nowocześniej. Należy jednak pamiętać, że mówimy tu o 8 latach różnicy. Styl graficzny przyciąga uwagę intensywną kolorystyką. Wszystko jest jaskrawe, czyste i pełne energii, co świetnie oddaje beztroski klimat gry. Pod względem technicznym gra wypada bardzo solidnie już na starcie. Nie natrafiłem na błędy graficzne czy problemy z płynnością rozgrywki. Jedynym zgrzytem były problemy z serwerem. Gra potrafiła wyrzucić mnie w trakcie rywalizacji, choć nie było to nagminne. Gra Mario Kart World, podobnie jak nowa konsola, wydaje się być po prostu bezpiecznym krokiem między generacjami. Dla osób, które spędziły dziesiątki godzin z Mario Kart 8, trudno tu o efekt wow. To jednak solidna propozycja, zarówno dla wiernych fanów marki, jak i nowych graczy, którzy z całą pewnością znajdą tu wiele godzin dobrej zabawy. A jeśli szukasz pretekstu, by rzucić skorupą żółwia w stronę rodziny lub przyjaciół podczas wspólnej zabawy, tytuł sprawdzi się idealnie. Największą kontrowersją pozostaje jednak cena. Przy kwocie sięgającej 350 zł w dniu premiery trudno nie zadać pytania, czy zawartość gry rzeczywiście ją usprawiedliwia. Ostatecznie jednak to decyzja, którą każdy gracz musi podjąć sam.